Czy Twój podkład za słabo kryje albo tworzy efekt maski, a może spływa Ci z twarzy i nie potrafisz go utrzymać do końca dnia, żeby makijaż dobrze wyglądał? Weźmy dziś pod lupę aplikatory do podkładów. Przyjrzyjmy się temu, przyjrzyjmy się, bo może problem właśnie leży w sposobie nakładania podkładu. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj środa, a jak co środę testujemy różne produkty, różne sposoby, różne metody i dzisiaj właśnie testujemy sposoby nakładania podkładu. Dzień dobry, jeżeli jeszcze się nie znamy, to ja nazywam się Małgorzata Neubauer, jestem doradcą kosmetycznym, ale też makijażowym. Mogę Ci pomóc dobrać pielęgnację skrojoną na Twoje potrzeby albo kolorówkę skrojoną na Twoje potrzeby. Jeżeli tylko masz ochotę być ze mną w kontakcie, napisz do mnie wiadomość prywatną albo zajrzyj na mój profil. Jeżeli jeszcze go nie obserwujesz, zrób to koniecznie, ponieważ w każdą środę testujemy produkty. Dzień dobry, Karolina. Testujemy produkty, zajrzyj sobie w inne środy, co już było testowane. Więc dzisiaj, tak jak powiedziałam, aplikatory do podkładów. No więc jak to jest z tym Twoim podkładem? Czy on się utrzymuje? Najpierw trzeba byłoby się przyjrzeć samemu podkładowi, jaki stosujesz podkład, jakie on ma właściwości, a jakich Ty efektów oczekujesz. I cofnij się też do mojego poniedziałkowego nagrania, gdzie opowiadałam o bazach. Wczorajszego, nie poniedziałkowego, wtorkowego. Do wtorkowego <laughs> nagrania o bazach, bazy, między innymi też bazy pod podkład. Zobacz, o co chodziło, a w zeszłym tygodniu było wszystko o podkładach. Więc dzisiaj technika nakładania podkładu. Moje drogie, jeżeli to, o czym będę dzisiaj mówiła, będzie stanowiło dla Ciebie jakąś wartość, wyniesiesz coś z tego, udostępnij to nagranie na swoim profilu, niech więcej kobiet dowie się, w czym leży problem i czego należy się i na co trzeba zwrócić uwagę. Dobra, no więc tak. Sposoby nakładania podkładu. Kobiety, z którymi najczęściej się spotykam, mówią mi, że podkład nanoszą paluszkami, po prostu wsmarowują niczym krem swoimi dłoniami podkład na twarz. Dzień dobry. Ale czy to jest dobry pomysł? Dzisiaj myślę, że sobie sama odpowiesz, kiedy już skończymy nasze spotkanie, że sama sobie odpowiesz na to pytanie. Dodatkowo mamy też aplikatory. Ja lubię dwa z trzech dostępnych aplikatorów. Mamy dostępne pędzelki do aplikacji podkładów, gąbeczki, czyli tak zwane beauty blendery. Mój wygląda w taki sposób, z jednej strony jest taki płasko ścięty, a z drugiej strony jest zakończony takim stożkiem. O tak wygląda, może tak pokażę, to będzie lepiej widoczne. I jeszcze są szczoteczki, które mają takie bardzo mocno zbite włosie, też służą do nakładania podkładu. Ja dzisiaj o szczoteczce mówić nie będę, tylko o tych dwóch aplikatorach. No więc teraz tak.
Pędzelek. Pędzelek właściwie to nie jest aż tak popularnym aplikatorem. Pędzelek mój, którego ja używam, to jest pędzelek z włosia syntetycznego. Jest płasko ścięty tutaj u góry. Sposób aplikacji produktu jest taki troszeczkę jak pędzelkiem, jak pieczątką stawiamy właśnie takie znaczki na kartce, jakbyśmy pieczętowały naszą skórę. Jego konstrukcja jest troszeczkę zbliżona do, my mówimy, że to jest pędzelek kopytko, bo wygląda właśnie jak kopytko konika i właśnie w taki sposób aplikujemy podkład w skórę naszej twarzy, nie rozmazując, tylko właśnie wtłaczając, dzień dobry Aniu, wtłaczając produkt w skórę. Dlaczego wtłaczamy, a nie rozmazujemy? Bo kiedy zaczynasz rozmazywać po skórze, to produkt zaczyna się przesuwać, tworzą się smugi, wygląda niezbyt dobrze. A poza tym skóra nie jest równa, ma swoje zagłębienia, ma swoje linie, ma swoje zmarszczki, są pory. Pory, czyli takie dziurki, które są pootwierane. Najważniejsze jest, żeby wtłoczyć dokładnie w każde zagłębienie, w te nierówności, przy skrzydełkach nosa, przy ustach, na czole, tutaj przy linii włosów, żeby wtłoczyć, zaaplikować produkt bardzo równomiernie. I właśnie takie użycie pędzelka daje Ci gwarancję, że podkład będzie równomiernie rozłożony. Gąbeczka. Dzień dobry, Agnieszko. Gąbeczka płasko ścięta i stożkowa. Płasko ścięta służy właśnie do nakładania podkładu. Ta stożkowa część służy albo do docierania do takich miejsc trudno dostępnych właśnie jak skrzydełka nosa, albo do aplikacji, do rozcierania korektora tutaj w okolicy oka, do korektora pod oczy. Gąbeczka dokładnie tak samo. Po pierwsze, co musisz wiedzieć, bo być może wcale nie jest to takie oczywiste, gąbeczkę przed użyciem należy zwilżyć wodą. Czyli suchą gąbeczkę wkładasz pod wodę i tak długo ją wyciskasz, wyciskasz, wyciskasz i ugniatasz, aż ona dwukrotnie zwiększy swoją objętość, swoją wielkość. Wyciskasz ją wtedy w ręcznik papierowy do sucha, właściwie może nie do sucha, tylko wyciskasz z niej wodę, żeby ona nie była taka ociekająca i ona jest wtedy gotowa do użycia, jest mięciutka, nie jest twarda, jest taka przyjemna w użyciu. A dlaczego używamy wody wcześniej? Bo gąbeczka nie może być sucha. Kiedy suchą gąbeczką będziesz używać na skórę swojej twarzy, będziesz nanosić podkład, to będziesz miała pewność, że podkład wypije Ci gąbeczka, będziesz marnowała cały produkt, a poza tym to, że ona będzie taka twarda, nie będzie wygodne w użyciu, nie będzie Ci się wygodnie pracowało tym produktem. Teraz, kiedy ona jest wilgotna, ona jest mięciutka i się rewelacyjnie będzie aplikowało produkt. Który aplikator wybrać? No jeszcze pamiętajmy, że mamy dłonie. Który aplikator wybrać? Dłonie, pędzelek czy gąbeczkę? To jest Twoja decyzja, ale ja chcę Ci coś pokazać. Dzień dobry, dzień dobry. Ja widzę, że ze mną się tutaj witacie i widzę, że jesteście ze mną przez cały czas i wcale nie uciekacie, więc jeżeli to jest dla Ciebie wartościowe, udostępnij na swoim profilu prywatnym to nagranie. Mniej więcej kobiet się dowie, o co chodzi z tą aplikacją, z tą prawidłową aplikacją produktu. Dzisiaj będę używała lusterko. Zobaczcie, dzisiaj używam lusterko i jesteście tutaj w trzech w trzech stanowiskach. Po co mi lusterko? Niech ono imituje dzisiaj moją skórę, niech pokaże, w jaki sposób nakładamy produkty. No i potrzebuję oczywiście podkład. Nałożę sobie trzy kropeczki tutaj na lusterku. Ja sobie nałożę tutaj na stole, żeby było mi wygodnie i zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Mniej więcej nałożę podobne ilości. O! Jak mam trzymać to lusterko, o, żeby było widoczne, a żeby nie było widać telefonów. Dobra, są trzy kropeczki z podkładem. Pierwsza aplikacja to jest paluszkiem, kiedy rozmazujesz paluszkiem, bo być może masz taką metodę, kiedy rozmazujesz paluszkiem podkład po skórze twarzy. Zobacz, jeżeli Ci zbliżę, to widać tutaj, jak podkład jest nierównomiernie rozłożony, że gdzieś są miejsca, gdzie bardziej prześwituje, gdzieś jest troszeczkę więcej tego podkładu, nie jest równo. Agnieszka, Ty robisz pędzelkiem. Super, Agnieszka. I ja też najczęściej używam pędzelka, ale właśnie dzisiaj po to to doświadczenie, żeby Wam pokazać, Ty sama sobie wybierzesz, czym będziesz aplikowała produkt, bo myślę, że to doświadczenie Ci uzmysłowi pewne rzeczy. No to teraz właśnie pędzelek. Pędzelek w użyciu wtłaczam, tak jak Wam mówiłam, wtłaczam na skórze albo na lusterku. Zobacz. Zobacz, jak wygląda na lusterku rozprowadzone. Mogłam trochę więcej tego podkładu użyć, może byłoby bardziej widoczne. No i gąbeczka. Gąbeczką też nie rozmazujemy, nie rozciągamy, tylko gąbeczka ma za zadanie wtłoczyć, więc podobnie jak pędzelkiem. I zobacz, jaka będzie różnica. Zobacz, jaka będzie różnica pomiędzy aplikacją pędzelkiem, a pomiędzy aplikacją, jak zasmaruję tutaj, o, tą część, to <laughs> będzie lepiej widać. Słuchajcie, znalazłam sobie sposób. Więc tak, podkład nakładany palcami, podkład nakładany pędzelkiem i podkład nakładany gąbeczką. Czy widzisz różnicę? Czy widzisz też stopień krycia? Bo stopień krycia też jest bardzo ważny. Zobacz, jak wygląda ta sama ilość podkładu naniesiona trzema różnymi aplikatorami, trzema różnymi sposobami nakładania właśnie podkładu. Zobacz. Palce jak nierównomiernie, jak dużo produktu zostawiają. To nie chodzi nawet o to, żeby tutaj pilnować ilości nakładanego produktu, tylko zobacz, jak nierównomiernie są prześwity. W niektórych miejscach jest tego podkładu dużo, za dużo, jest go Jest go zdecydowanie za dużo. Poza tym jeszcze jest druga sprawa. Skóra Twojej twarzy i skóra Twoich dłoni jest ciepła. To powoduje, że produkt, który jest półpłynny, produkt, który jest podkładem, on się rozpuszcza, on zaczyna zmieniać swój stan skupienia z takiego półpłynnego na ciekły i od razu zaczyna się rozpływać na Twojej twarzy, więc cofnijmy się do samego początku. Czy Twój podkład spływa Ci z twarzy? Jeżeli spływa, jeżeli się przemieszcza, to teraz zastanów się, jak go aplikujesz. Czy nakładasz go może palcami, bo prawdopodobnie do zbyt wysokiej temperatury go podgrzewasz i on zaczyna Ci się przemieszczać. Czy obserwujesz wieczorem na przykład po całym dniu, że zaczyna się gromadzić tutaj w bruzdach na przykład nosowo-wargowych, albo między brwiami, albo w liniach poprzecznych na czole? Jeżeli tak, to zastanów się, czy nie używasz rąk do aplikacji. Może czas to po prostu zmienić. Pędzelek i gąbeczka zdecydowanie bardziej równomiernie rozkładają i teraz przyjrzyj się samemu stopniowi krycia. Pędzelkiem krycie jest troszeczkę mocniejsze, gąbeczką zdecydowanie łagodniejsze. Dla kogo gąbeczka, a dla kogo jest pędzelek? To zależy od Ciebie, jakiego efektu oczekujesz. Jeżeli chcesz, żeby krycie było mocniejsze, to użyj pędzelka. Pędzelek da trochę mocniejsze krycie, niewiele mocniejsze, ale jednak ono jest mocniejsze, a gąbeczka daje taki efekt bardzo naturalnego, subtelnego makijażu podkładu. Oczywiście podkład, przynajmniej mój podkład, możesz sobie stopniować krycie, więc możesz dołożyć drugą warstwę, trzecią warstwę i to krycie będzie coraz to mocniejsze, coraz to silniejsze i nawet rozprowadzone gąbeczką, ale jednak gąbeczka powoduje, że to krycie jest delikatniejsze, więc gąbeczka jest dla fanek takiego naturalnego wyglądu, naturalnego makijażu, takiego naturalnego looku, a pędzelek jest dla fanek super makijażu, makijażu, który się długo utrzymuje, makijażu, który pięknie wygląda i który po prostu widać na twarzy, ale nie tworzy efektu maski. Więc mam nadzieję, że to doświadczenie, które Wam pokazałam, uzmysławia Wam, uzmysławia Ci, w jaki sposób i w jaki aplikator wybrać i w jaki sposób aplikować. Przede wszystkim nie rozcieraj produktu płynnego po Twojej skórze. Przede wszystkim nie używaj palców dłoni, a pędzelkiem czy gąbeczką nie rozcieraj, to nie jest płótno, na którym malujesz sobie farbkami, nie rozcieraj, tylko wtłaczaj, przyciskaj do skóry twarzy i w taki sposób aplikuj produkt. Tak samo gąbeczką to ma być wtłaczanie, a nie rozcieranie, ponieważ rozcierając przesuwasz produkt i nie o to w tym wszystkim chodzi, więc jeżeli masz potrzebę używania podkładu, a dobrze by było, żebyś miała, szczególnie przy cerach problematycznych, przy cerach wrażliwych, podkład jest wręcz bardzo potrzebny, a nawet bym powiedziała, że to jest must have. Pamiętaj, żeby później podkład, ponieważ on jest płynny, żeby zabezpieczyć go i lekko zmatowić pudrem w kamieniu albo pudrem sypkim i w taki sposób makijaż wytrzyma Ci do wieczora i będzie wyglądał przepięknie. Dziękuję Wam za dzisiejszą obecność. Udostępnij nagranie, jeżeli było dla Ciebie wartościowe, niech więcej kobiet się dowie. Obserwuj mój profil, bo kolejne testowanie w przyszłym tygodniu w środę, a jutro będziemy miały Już Wam powiem, co będziemy miały, tylko sobie zerknę, o czym my jutro będziemy mówić. Fuga na zmarszczki. Słuchajcie, jutro kosmetyki, jutro bierzemy pod lupę białe kosmetyki, czyli kosmetyki do pielęgnacji. Dzień dobry, dzień dobry. Kosmetyki do pielęgnacji i jutro fuga na zmarszczki. Czy jak patrzysz na siebie w lusterko, czy widzisz na przykład pionową zmarszczkę między brwiami, albo poprzeczne zmarszczki na Twoim czole, albo bruzdy nosowo-wargowe i chciałabyś, żeby one nie były tak głębokie? Czy nurtuje Ciebie to, co z nimi zrobić, ale nie pójdziesz na żadne zabiegi kosmetyczne z użyciem igły? Nie, bo nie, absolutnie, wcale nie musisz. Jutro Ci pokażę rewelacyjny produkt, który jest w stanie sobie poradzić i spłycić właśnie Twoją głęboką bruzdę, albo lekką zmarszczkę, która spędza Ci sen z powiek i wcale nie chcesz, żeby była na Twojej twarzy, więc bądź jutro ze mną o godzinie 9. O godzinie 9 ruszamy z fugą na zmarszczki. Życzę Ci cudownego dnia i do zobaczenia. Do zobaczenia na Facebooku i na TikToku również.